Siemano, cześć, witajcie, mam dwudziestego pierwszego maja. Zabieram się za odchwaszczanie kukurydzy powschodowo. Będziemy, będę tutaj pryskał e, Juzanem i Nikosarem. Jest to mezotrian, a tutaj nikosulfuren, czy jak tam zwał, tak zwał. Chodzi tutaj o zwalczanie e, jednoliściennych perzu i tam też traw, bo mam te akurat grunty, jedna po trzy hektary po gorzowskiej, a, a na tej mniejszej trzydziestoarowej działce była łąka, więc trochę tych chwastów się rozsiało, głównie trawa. I tak, tutaj postanowiłem właśnie zakupić oddzielnie, bo są też tak w takich zestawach Juzan, Nikosar i Tazasar, czy Tazosar. Nie chcę tutaj przekręcić, przepraszam, jeśli się pomyliłem. Tamten środek jest chyba ten trzeci, jest, działa doglebowo, więc tutaj mam mezotrian i nikosulfuren. To jest takie, można powiedzieć, te dwie, dwie buteleczki razem połączone dają nam Elumis. Nie wiem, czy ktoś tam stosował Elumis, ja kilka lat temu stosowałem Elumis. Elumisa w kukurydzy, nie narzekam, ale to wychodzi, szczerze mówiąc, no nie to, że troszeczkę, ale sporo taniej, bo tam jest też mezotrian i nikosulfuren, ale w mniejszym stężeniu. Tutaj w instrukcji stosowania jest napisane, mamy tak, mamy tutaj że mezotrian sto gramów na litr, a w Elumisie, z tego co pamiętam, jest chyba pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt gram, na pewno mniej, a tutaj nikosulfuron, nikosulfuron <laughs> jest sześćdziesiąt, a w tym jest chyba trzydzieści albo czterdzieści. W każdym razie to jest, to jest po prostu to samo co Elumis, tylko w większym stężeniu Elumisa trzeba na hektar prysnąć mniej więcej w granicach półtora litra. Tak, litr kosztuje chyba około sto czterdzieści złotych, na internecie patrzyłem. sto czterdzieści, wiecie, zależy też od jakiej strony, zależy też i w jakim okolicznym sklepie. A tak przyjmijmy, że sto czterdzieści litr, a trzeba go prysnąć półtorej, półtora litra. Tutaj e, pryskamy każdego z tych, z tych, z tych środków jest przedział od zero przecinek siedemdziesiąt pięć do litra. Tutaj mamy też od pół litra do zero przecinek siedem, do zero przecinek siedemdziesiąt siedem dziesiątych. Przepraszam bardzo, tutaj się troszeczkę język plącze. Czasami można się pomylić. I tak, tutaj będę tego Juzana dawał około zero przecinek dziewięć dziesiątych litra, bo mam tych banieczek, buteleczek litrowych sześć sztuk.
Trzy z Juzana i trzy z Nikosara. Mam dokładnie trzy hektary, trzydzieści arów, co wychodzi po podzieleniu po prostu powierzchni przez liczbę litrów, wychodzi około zero przecinek dziewięć dziesiątych litra. Tylko Nikosara będę musiał po prostu zaniżyć, bo też planowałem zero przecinek dziewięć, ale tutaj widzę, że producent nakazuje od połóweczki do zero przecinek siedem, więc tego Nikosara nam troszeczkę zostanie. Czy na przyszły rok, to nie wiem. Okaże się. E, dobra, zabieram się za napełnianie zbiornika. E, docelowo będzie pryszczone w ilości dwustu pięćdziesięciu litrów. Tak pryskam praktycznie wszystkie, tam czy od chwasta, czy w odżywkach, zawsze dwieście pięćdziesiąt litrów. E, czyli na, mam działkę trzyhektarowo, tutaj nie będziemy szaleć, e, z, jeśli chodzi o napełnienie tego zbiornika w opryskiwaczu. E, coś w granicach czterystu litrów, mniej więcej na półtora hektara powinno wystarczyć. No i tyle, ja zabieram się za rozrabianie tego e, e, oprysku, polewanie, mieszanie i lecę pryskać. A wrócę jeszcze do, co do oprysków, bo powiedziałem o cenach, a zapomniałem wspomnieć coś ile cenowo. No to Nikosar coś w granicach chyba czterdziestu złotych za tą buteleczkę, a Juzan chyba czterdzieści dziewięć, no około pięćdziesięciu. No tak czy siak mamy tutaj, e, mamy tutaj po prostu e, mieszaninę środka e, na, na hektar w granicach tam osiemdziesięciu złotych. Tak można powiedzieć. Już zrezygnowałem z tego doglebowego i te chwasty już ładnie powyłaziły, jednoliścienne i te dwuliścienne. Kukurydza była siana dwudziestego drugiego kwietnia, więc już miały czas tutaj sobie się pokazać. To po prostu jest taka tańsza, tańsza opcja. Najtańszy dostępny mezotrian i nikosulfuron. Furon, nikosulfuron. No. Dobra, dzięki. Pryszczymy. Nie wiem, czy na kamerze tam widać, że jakieś tam zachwaszczenie jest. Powolutku do przodu. Kółeczko na ucho tysiąc pięćset, tysiąc sześćset od razu. To drugi zbiornik powinno mi starczyć do końca.